Słuchajcie, ja jestem Rosta, dzisiaj taki w miarę oryginalny film, ponieważ już kiedyś nagrywałem wam film z rzeczy usuniętych w Brawl Stars i tym razem postanowiłem zrobić taką odrębną edycję tego, tylko z uwzględnieniem tego, co zostanie dopiero usunięte w nadchodzącym update'cie. Myślę, że materiał będzie ciekawy, że te rzeczy was zainteresują, no bo hello, to zaraz zniknie z gry. Także słuchajcie uważnie i oglądajcie do samego końca. I zanim jeszcze zaczniemy, kochani widzowie, zostawcie w tym momencie łapeczkę w górę, a jak jesteście nowi, to strzelajcie suba poprzez kliknięcie w ten czerwony guzik, żeby stał się szary. Do tego pamiętajcie o dzwoneczku i klikajcie na serio w tego suba, bo tak ostatnio sprawdzałem statystyki kanału i ponad sześćdziesiąt pięć procent z was, z was oglądających w tym miesiącu nie zostawiło suba. A to jest naprawdę duży wynik, więc zjedźmy tutaj przynajmniej do połowy, żeby było to pięćdziesiąt procent, będzie naprawdę fajnie. A teraz zaczynajmy i przejdźmy do pierwszej rzeczy. Wraz z naszym nadchodzącym update'em zostanie usunięte starcie robotów, walka z bossem i wielka gra w pierwotnej formie, która jest teraz obecnie. Natomiast na ich miejsce zostaną wrzucone te same tryby, tylko będą one skondensowane do dwuminutowych meczów z maksymalną nagrodą do stu żetonów. Czyli inaczej mówiąc, te tryby zostaną usunięte, ale w swojej pierwotnej formie. Za to do gry powrócą, tylko w zmienionej trochę innej formie, więc to jest takie usunięcie niekompletne, ale usunięta zostanie właśnie ta pierwotna forma trybu. Po drugie, usunięte zostanie coś, czego w sumie mi najbardziej szkoda i no trochę smutne to jest, a mianowicie po aktualizacji usunięte zostaną klejnoty z boksów, a właściwie to będzie działało tak, że po aktualizacji nie będzie można już odbierać żadnych klejnotów z boksów. No i to jest trochę smutne, ponieważ zawsze te boksy się otwierało i mogło się tych klejnotów w ciągu takiego miesiąca uzbierać przynajmniej tak z sześćdziesiąt, przynajmniej mi tak to wychodziło mniej więcej. I to był całkiem ładny wynik, dzięki któremu można było sobie zakupić skiny. No, w sumie głównie to kupowałem, ale inne rzeczy też tam oczywiście można było kupować, jakieś boksy czy inne rzeczy, postacie, et cetera. Jeżeli ktoś zbierał na przykład zmiana niku, o właśnie, na zmianę niku też uzbierałem sobie właśnie z boksu, więc naprawdę to było fajne, a niestety to zostanie usunięte, co trochę szkoda. Numer trzy i tutaj no rzecz oczywiście raczej jasna, mianowicie ekran ładowania. Obecnie mamy ekran ładowania związany jeszcze z P S G Cupem i teraz zostanie on zastąpiony tym nowym, związanym już z nadchodzącym update'em i nowym sezonem pod nazwą Bazar Tary. Tak swoją drogą dajcie znać, czy zamierzacie sobie kupić karnet zadymiarski w momencie, kiedy wyjdzie on do gry, ponieważ jak wyjdzie on do gry, to prawdopodobnie na moim kanale pojawi się z tego jakiś konkurs i będzie u mnie można wygrać, także wyczekujcie, jeżeli ktoś nie może kupić lub, e, chce liczyć na jakieś szczęście, no to może u mnie spróbować. Numer cztery, a tutaj rzecz, która zostanie usunięta, jak i nie usunięta, a mianowicie zostaną usunięte obecne statystyki zadymiarzy, ponieważ będzie zmiana balansu postaci.
I można powiedzieć, że stare statystyki zostaną usunięte, a na ich miejsce pojawią się nowe. Jak to wygląda? Tutaj macie S S A tego wszystkiego, jak te statystyki pozmieniali. Wygląda naprawdę spoko. No pozmieniali, możecie sobie poczytać co i dokładnie, jaka postać jest lepsza, jaka jest gorsza. Nie będę na to poświęcał dłuższego czasu, nie będę wam tego wszystkiego po kolei tutaj czytał, no bo sami widzicie, że jest tego sporo i by się zeszło z trzy minuty, a nie jest to zbyt ciekawe, więc przejdźmy po prostu dalej. Numer pięć. Zostanie usunięty obecny awatar Poco i na jego miejsce pojawi się nowy, odświeżony. Tutaj taki w sumie, no szybka rzecz, która na pewno może i się nie przyda, ale przynajmniej dzięki temu gra będzie wyglądała trochę ładniej, trochę lepiej. Numer sześć i tutaj coś dużego. Tym razem chodzi o boksy, bo boksy również zostaną usunięte, tylko w takiej formie, że one zostaną usunięte z menu, w takim sensie, że nie można zabierać na nich właśnie tych tokenów i nie będą tam w lewym dolnym rogu, żeby te tokenki zbierać. I dostępne będą one w karnecie tym darmowym, jak i płatnym. Z taką różnicą, że we zwykłym karnecie będą dostępne boksy i big boxy, natomiast w tym płatnym karnecie będą dodatkowo jeszcze mega boxy, także tutaj to wygląda tak naprawdę fajnie, mi się podoba, nie mogę się doczekać. Zobaczymy, czy finalnie, jeżeli zdobędzie się cały ten darmowy karnet bojowy, to czy wyjdzie się z boksami na plus, na większą ilość, może będzie trochę lepszy drop niż w tych boksach, które zdobywaliśmy za żetony, bo tych boksów za żetony można było zdobyć naprawdę dużo, a w tym karnecie no wydaje się, że tak dużo, aż ich się nie zdobędzie. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Numer siedem. Znikną całkowicie bilety na wydarzenia, natomiast jeśli ktoś posiada tikety na swoim koncie, to w zamian od Supercella w Brawl Stars dostanie gemy. Tak jest, za tikety dostajecie trade'a na gemy, więc jak ktoś ma dużo tych tiketów, powiedzmy dwa tysiące, no to uhuhu, gratuluję, bo gemów dostanie dużo. Ale według przelicznika to będzie wszystko robione. Przelicznik jest następujący. dziesięć tiketów równa się jeden gem. Dlatego mówię, że tutaj skorzystają tylko osoby, które mają kilka tysięcy tych gemów, znaczy gemów, e, tiketów i dostaną z tego no kilkaset. Z kilku tysięcy kilkaset. No nie za dużo, ale zawsze coś, więc naprawdę będzie koksik. Natomiast jeżeli chodzi o takie osoby, co mają powiedzmy sto ticketów, no to co, dziesięć gemów dostaną, to już nie tak dużo. Ja na chwilę obecną nie posiadam żadnego ticketa, ponieważ wolałem sobie no wydać te tickety, żeby dropnąć sobie trochę punktów, żetonów na boksy. Ale mówiąc szczerze, to nie żałuję, ponieważ tych ticketów tam miałem jakieś czterdzieści, no i z tych czterdziestu ticketów dostałbym tylko cztery gemy, więc cztery gemy, co to cztery gemy? Ja grając te sobie, e, no na biletach grając sobie w bossa, w boss fighta, zrobiłem sobie na tym jakieś dwadzieścia parę skrzynek, dwadzieścia sześć, siedem i w efekcie otworzyłem sobie te skrzynki i w tych skrzynkach Było sześć gemów plus dodatkowe przedmioty, więc no, sami widzicie, że bardziej się opłaca właśnie zainwestować te tikety w skrzynki, dlatego jeżeli jakieś macie, to postarajcie się je wydać, no bo ten przelicznik, no, średnio się opłaca, chyba że zależy wam na pewnym jednym gemie, więc jak tak, no to możecie z tego korzystać. Numer osiem. Pamiętacie też pewnie, że za każdym razem jak pojawiało się nowe wydarzenie i dostawaliśmy za to dziesięć tych y, żetonów, co nie? To teraz po pierwsze, nie będziemy dostawali tych żetonów, nie będziemy odbierali za to, że nowe wydarzenie się pojawiło, tych dziesięciu żetonów, a do tego jeżeli wygramy jakiś dany tryb, to nie będziemy dostawali właśnie naszych star tokenów, które zostały kompletnie usunięte z gry, bo za star tokeny można było zbierać big boxy, a teraz kompletnie ich nie będzie w grze, nie będą mieli żadnego zastosowania, a żetony przynajmniej zostały przekształcone w punkty do zbierania karnetu bojowego, w poziomy, co nie? A żetony, które były w formie star tokenów, zostały kompletnie, ale to kompletnie usunięte, przynajmniej na razie, bo być może kiedyś jeszcze powrócą w jakiejś innej formie. Numer dziewięć. Z Alei Pucharków nagroda w formie ticketów zostanie usunięta, co jest oczywiście dosyć jasne, no bo sami słyszeliście, że tikety zostaną usunięte z naszej gry. Ale nie wiem, czy wiecie, co wskoczy na jej miejsce. Ja wiem. Na miejsce biletów oczywiście wskoczą big boxy. Także jeżeli macie wbity pełną aleję pucharków lub przynajmniej połowę i tam po drodze gdzieś były tikety, to prawdopodobnie w waszym sklepie ukaże się oferta odebrania darmowych big boxów za te tikety. Tam było bodajże na samym początku dziesięć tiketów, więc te dziesięć tiketów się zmieni w big boxa i będziecie mieli opening. Nie patrzyłem dokładnie, ile tam jest tiketów, ale na pewno więcej niż raz były, więc kilka tych big boxów dostaniecie. No i co? Będzie mały opening. A na sam koniec coś związanego z Pam. Po pierwsze, zostanie usunięty jej stary model, ponieważ mamy remodel i będzie nowy model postaci. Brawo, brawo, brawo twórcy gry, w końcu coś do Pam. W ogóle będzie też skin do Pam, więc wow, niesamowite. Do tego, jeżeli chodzi o Pam, to zostaną usunięte jej obecne animacje, a na miejsce tych obecnych animacji wskoczą nowe, ulepszone wersje, które mi się osobiście podobają. Jak nie widzieliście, to polecam sobie zobaczyć no, jakiegoś sneak peeka u youtubera, bo u mnie akurat sneak peeka z tego nie było, ale za to u mnie, jak widzicie, oglądacie sobie taki właśnie materiał, gdzie przedstawiam wam rzeczy, które po prostu postanowili y, supercelowcy, nasi pracownicy, usunąć w Brawl Stars. A więc co, w tym filmie to było na tyle. Jeśli wam się podobało, to pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę. Jak jesteście nowi na tym kanale, no to schodźcie tam na dół, klikajcie w tego czerwonego suba, aby stał się szary, ponieważ was to naprawdę nic nie kosztuje, a no ponad sześćdziesiąt pięć procent osób, które obejrzało mnie w tym miesiącu, tego suba nie zostawiło, więc hello, zjedźmy przynajmniej tak do pięćdziesięciu procent, żeby to wyrównać, a później może spróbujemy jeszcze bardziej zjechać, ale Jedziemy, jedziemy, ciśniemy, lecimy po dwieście tysięcy do wakacji, no może to jest za duża liczba, ale jeżeli się uda, kochani, no to robimy sobie maratonik. Ale maratonik serii, którą wy wybierzecie, na karcie na społeczności zrobię wam ankietę i będziecie mogli sobie tam wybrać, z czego chcecie maraton i taki maraton wam wtedy oczywiście zrobię. Będzie to maraton składający się z siedmiu odcinków, więc słuchajcie, no zyskacie siedem odcinków z waszej ulubionej serii, więc myślę, że to jest całkiem dobry deal. No chyba że macie pomysł na jakiś inny, fajniejszy deal, to napiszcie na dole w komentarzu, a ja już nie będę tutaj przedłużał. No i do zobaczenia w następnym filmie, jak zwykle o godzinie dwunastej, także trzymajcie się, hej! Mam dla was takie szybkie info, a mianowicie wystartowałem z codziennymi streamami na Twitchu po godzinie szesnastej, więc wbijajcie na Twitcha, obserwujcie mnie tam i oglądajcie moje streamy. Streamuję z różnych gierek, między innymi będzie też Roblox, także serdecznie zapraszam.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear?